Teraz, co jest genialne, to w końcu mam jedno miejsce, w którym widzę całą swoją firmę, a co więcej, mogę zobaczyć, jak wyglądały plany i wykonanie w poprzednich miesiącach. Miałem już kilka podejść do firmowych celów: OKR-y, KPI, PDCA i inne. Nigdy nie wytrzymało to próby czasu. Szybko o tym zapominałem albo było zbyt skomplikowane. Tak naprawdę potrzebowałem jednego miejsca, w którym znajdę wszystkie informacje o klientach, sprzedaży, finansach itd. I zbudowałem coś takiego w Notion. Na początku roku ustaliłem 10 najważniejszych wskaźników, które chcę mierzyć w swojej firmie. Wcześniej było ich nawet 20 albo 30, ale stwierdziłem, że to totalnie nie ma sensu. Chcę się skupić naprawdę na tych najważniejszych, na których mi zależy. Oczywiście wszystkie dane, które tutaj widzicie, są podmienione, no ale działa to w taki sposób, że po lewej stronie mam wszystkie cele, za chwilę też pokażę, jak na przykład wygląda planowanie następnego miesiąca, plus ich wykonanie oraz automatyczny progres, który się wylicza na podstawie celu i wykonania. Dodatkowo mam je tutaj posegregowane według priorytetu, czyli skupiam się na tych najważniejszych, na przykład na nowych leadach, na YouTubie, na nowych klientach i na przychodzie. Co jest super, to dzięki temu nie mam żadnych rozpraszaczy. Wiem, na czym mam się po prostu skupić. Czyli jeśli nie dograłem jeszcze YouTube'a albo jakichś postów na LinkedIna, to wiem, że po prostu mam do tego przysiąść i mam to zrobić na ten miesiąc, bo to zależy ode mnie. Ale mam też takie poboczne rzeczy, jak na przykład moja strona z szablonami Notion, która generuje mi swego rodzaju taki dochód pasywny, albo też pod kątem kosztów i zaległych faktur również chcę sobie śledzić te wskaźniki. Co prawda są one u mnie na niskim priorytecie, bo nie muszę się na razie nimi zajmować, bo są na niskim poziomie, ale w przyszłości ten priorytet zawsze może się zmienić. No i co jest super, ja tutaj od razu po prawej stronie widzę, jak wygląda progres z aktualnego miesiąca. Powiedzmy, że udało mi się wykonać moje leady, czyli miałem 25 na 25, to wtedy jeśli to zaktualizuję, no to progres automatycznie rośnie. Jeśli na przykład, nie wiem, na LinkedIn też również dałem nawet więcej, 15 postów, no to od razu progres rośnie mi do 95. Pod kątem uzupełniania tych danych na pewno też warto pamiętać o tym, skąd brać te informacje. Czyli jeśli macie zespół, no to ważne, żeby było wiadomo, jak to jest liczone. Czy to jest, nie wiem, każdy nowo dodany lead, czy może lead już kwalifikowany i tak dalej, żeby to było dla zespołu rozpisane i też, żeby był bezpośredni odnośnik do tego, skąd je brać. I w przyszłości można też zająć się pewnie jakąś automatyzacją, która będzie tutaj automatycznie to wykonanie wprowadzała. A jeśli na przykład nie chcemy skupiać się na priorytecie, no to równie dobrze możemy sobie posortować teraz po progresie. I widzimy, że na samej górze mamy na czerwono cele, które najgorzej nam idą. W tym przypadku szkolenia, Ja prowadzę też szkolenia z Notion dla firm, więc miałem za cel zrobienie trzech, wyszło tylko jedno, więc na przykład od razu mam jakiś action plan, jakiś komentarz, że hej, może warto przygotować landing page, tak aby firmy mogły sobie sprawdzić, co dokładnie będzie znajdowało się na tym szkoleniu. Fajna opcja, którą warto znać, to są cele odwrotne. No bo normalne cele działają tak, że jeśli mam cel szkolenia 3, wykonanie 1, no to mam progres 33. Jeśli zmienię wykonanie na 2, no to mam 66. Ale na przykład w przypadku kosztów cel powinien być odwrotny. Czyli jeśli ja w miesiącu chciałbym mieć tylko 18 tysięcy kosztów, a miałem mniej niż 18, to tak naprawdę mój progres powinien być ponad 100. No i jest to bardzo proste, bo jeśli sobie wpiszemy 18, 18, to wtedy mamy 100% progresu, ale powiedzmy, że w styczniu mieliśmy 15 tysięcy kosztów, to wtedy wykonaliśmy 120% progresu, czyli nam to podbiło, ponieważ no, mieliśmy tego mniej. To samo też dotyczy zaległych faktur, czyli celowaliśmy w 20 tysięcy, mamy na koniec miesiąca mniej zaległych faktur, więc no, wykonaliśmy robotę ponad progres. A jak odbywa się planowanie następnego miesiąca? Jest to mega proste, ponieważ wystarczy tak naprawdę nacisnąć sobie tutaj New Page. Ja sobie mogę wpisać teraz luty, mogę ustawić datę na koniec lutego i mam automatycznie tutaj przycisk, który po kliknięciu dodaj cele prowadzi mi te wszystkie cele, które mam. No i ja tutaj już mogę zająć się planowaniem. Czyli pamiętam, że w tamtym miesiącu miałem cel na 3 szkolenia, nie wyszło, no ale mogę mieć na przykład teraz ustawione na 2. Jeśli chodzi o YouTube, powiedzmy, że 4 filmy wyszły mi w miarę ok. Chciałbym podbić poprzeczkę, na przykład zrobić sobie 6. I tak dalej, i tak dalej. To wszystko można tutaj uzupełniać. Ja sobie teraz to powprowadzam. Dobra, kiedy to mamy, możemy sobie też wprowadzić już jakieś testowe wykonanie. No i od razu widzimy, że hej, mamy tylko 10 leadów z 25, od razu pojawia nam się czerwony kolor, to też jest takie trochę zarządzanie wizualne, pomaga nam się skupiać na najważniejszych informacjach. Nie wiem, przychód powiedzmy wprowadzimy sobie 30 tysięcy, miało być 30, nie 3. No jakby było 3, to już powinno być bardzo krwiście. No jeśli chodzi o YouTube, nie wiem, możemy wrzucić, że 7 i od razu mamy na zielono. I teraz co jest super, no bo ja fajnie teraz widzę styczeń, widzę luty, no ale też mógłbym sobie to zobaczyć na wykresach. No i tutaj też przygotowałem kilka wykresów, ponieważ mam wykres na moje leady, gdzie widzę po prostu, ile w sumie miałem w tym roku leadów, plus jak one są podzielone na miesiące, albo na takim wykresie. Oczywiście jeśli chodzi o wygląd tych wykresów, no to możemy sobie to dostosowywać. Tak samo jeśli chodzi na przykład o mój sklep internetowy, czyli szablony, Widzę, ile zarobiłem w styczniu. A tutaj akurat nie wprowadziłem na luty żadnej wartości, ale możemy wprowadzić, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Powiedzmy, że miałem 2000 złotych w lutym z szablonów, więc wtedy od razu tutaj na wykresie nam się to pojawia. No i dodatkowo, jeśli chodzi o przychód, również mamy te wartości podzielone na miesiąc i koszty, więc ja te wykresy sobie tutaj będę też sukcesywnie dodawał, aby śledzić. No i pewnie z czasem też zajmę się jakimś rocznym podsumowaniem albo nawet kwartalnym, abym widział, jak to wygląda, ale po prostu główny cel, czyli posiadanie wszystkich najważniejszych informacji o firmie w jednym miejscu, no został spełniony. Bo ja sobie teraz na przykład powiedzmy mogę aktualny miesiąc zmienić na luty i styczeń stąd sobie wywalić, no już widzę, czym mam się po prostu zająć, jaki jest cel i co mam do roboty. Jak się podobało? Dajcie znać w komentarzach. Na razie!